Miniony tydzień był bardzo udany dla rankingowiczów. Jednak co jest ważne, to nie tylko punkty, które udało się zdobyć w tym minionym tygodniu, ale również to, że 4 polskie zespoły grają w fazie play-off i mają ogromne szanse na to, żeby awansować do fazy grupowej, a punkt do rankingu zdobywa się głównie tam. Jak może wyglądać sytuacja Polski w rankingu w tym sezonie oraz w najbliższych 2-3 latach? To jest bardzo ważne, bo ranking zdobywa się nie w ciągu jednego roku, tylko w ciągu 5 lat. To znaczy, że to, o co teraz grają polskie kluby, będziemy odczuwać przez następne 2-3 lata. Słabszy sezon boli przez 5 lat. Dobry sezon pozwala wynieść federację na długi okres. Serbia zanotowała kiedyś wysoki wzrost, a potem spadła, bo jedynie Crvena Zvezda utrzymywała tam poziom. W przypadku Polski jest inaczej. Więcej niż jeden klub jest w stanie grać i zdobywać punkty. W obecnym sezonie najwcześniej zaczęła Legia, która do rankingu krajowego dorzuciła już 4,5 punktu. Jagiellonia dała nam 3,5 punktu, Raków 3 punkty, a Lech, który miał najtrudniejsze zadanie w trzeciej rundzie eliminacji, dorzucił 2,5 punktu. Przypominam, że do rankingu krajowego liczy się średnia punktów zdobytych przez kluby, czyli inaczej mówiąc, sumę punktów dzieli się przez ilość drużyn, które dana federacja miała na starcie sezonu. W naszym przypadku to 4. Na starcie sezonu odpadły nam dokładnie 4 punkty sprzed 5 lat. Jak widać, prawie odrobiliśmy już tę stratę. W przypadku niemal wszystkich federacji z drugiej dziesiątki rankingu ilość odpadających punktów była wyższa, dzięki czemu bez rozegrania choćby jednego meczu awansowaliśmy z 15 na 13 miejsce. Jak widać w rankingu jesteśmy tuż za Norwegią i bardzo możliwe, że wyprzedzimy Wikingów już w tym tygodniu. Wprawdzie mają oni 4 drużyny w grze, ale mieli bardzo pechowe losowanie i w walce o Ligę Konferencji zmierzą się z angielskim Crystal Palace oraz niemieckim Mainz. Awans Fredrikstad lub Rosenborga w takiej sytuacji będzie niemałą sensacją. Pozostanie zatem Bodo Glimt, które zagra co najmniej w Lidze Europy, oraz Brann, które ma już pewną minimum Ligę Konferencji. Piętro wyżej znajdują się Grecy, do których tracimy w tym momencie ponad 2 punkty. Mistrzowski Olympiakos ma już zapewnioną grę w Lidze Mistrzów dzięki wysokiemu współczynnikowi klubowemu, a PAOK i Panathinaikos są w grze o Europa League i mają pewną minimum fazę ligową Ligi Konferencji. Pewny swego nie jest jeszcze AEK, który o Conference League będzie grać z Anderlechtem i nie jest faworytem. Od wyniku tego dwumeczu zależy, czy gonienie Greków będzie łatwe, czy nieco trudniejsze.
W każdym razie mamy solidne podstawy do tego, by wierzyć, że ich wyprzedzimy. Przed Grekami są Czesi, do których tracimy niemal 6 punktów. Nasi południowi sąsiedzi mogą wprowadzić 4 lub 5 drużyn do faz ligowych i jeśli ich zespoły będą spisywać się tak dobrze jak 2 lata temu, to szanse na dogonienie ich w tym sezonie będą bardzo małe. Ale jeśli Banik odpadnie z Celje, Slavia nie zdobędzie wielu punktów w Lidze Mistrzów, a Sigma też będzie słabo punktować, to jest szansa, że mocne Viktoria Pilzno w Lidze Europy oraz Sparta Praga w Lidze Konferencji nie zdobędą tylu punktów, żeby obronić się przed naszym atakiem. Zgodnie z wyliczeniami, które Piotr Klimek publikuje na X-ie, tylko katastrofa mogłaby Polsce odebrać miejsce w czołowej dwunastce rankingu, a najbardziej prawdopodobne jest to, że skończymy sezon na 11. pozycji. Jednocześnie mamy niemal 32% na to, żeby ostatecznie wyprzedzić Czechów i wskoczyć do czołowej dziesiątki. To oczywiście kalkulacje oparte na statystykach, a w piłce nożnej zwykle decydują inne elementy gry, tym niemniej dobrze wiedzieć, że top 10 to nie są jakieś kosmiczne marzenia, tylko dość realna opcja. Zwracam uwagę na jeszcze jeden aspekt tej symulacji. Otóż prognozuje ona, że Polska skończy sezon mając ponad 46 punktów, czyli że w sezonie zdobędziemy ich ponad 15. Byłby to rekordowy sezon dla Polski i śmiem twierdzić, że bardzo trudno byłoby ten rekord pobić w przeszłości. Zajmująca 13. miejsce Norwegia miałaby do nas 6,5 punktu straty, a nad Cyprem, pierwszą federacją poza top 15, mielibyśmy niemal 10 punktów przewagi. Mało tego, gdyby faktycznie tak się skończył sezon, na starcie kolejnego wskoczylibyśmy na 10. pozycję, wyprzedzając Czechów o ułamek punktu. Na starcie naszego pierwszego sezonu w historii z dwoma klubami walczącymi o Ligę Mistrzów mielibyśmy ponad 9 punktów przewagi nad 13. Cyprem, co oznacza, że miejsce w top 12 możemy zapewnić sobie co najmniej na 3 kolejne sezony, a o wypadnięciu z czołowej piętnastki nawet nie będziemy myśleć. Przypomnę jeszcze, co oznacza 11. i 12. miejsce w kontekście listy startowej do europejskich pucharów. Zaznaczam, że jest to sytuacja aktualna, zakładająca, że UEFA utrzyma ten podział miejsc na kolejne 3 lata. Mistrz kraju startuje w play-off Ligi Mistrzów. Kibice będą mieli okazję wysłuchania hymnu Champions League, a klub za sam występ w tej fazie otrzyma ponad 4 miliony euro premii. Start na tym etapie znacznie zwiększa szanse na awans do fazy ligowej najważniejszych rozgrywek, a w razie porażki mistrz zagra w Lidze Europy. Z kolei zdobywca krajowego pucharu startuje dopiero w fazie play-off Ligi Europy, co oznacza, że wystarczy wygrać jeden dwumecz, żeby zagrać w tych rozgrywkach, a w razie potknięcia ma się gwarantowany udział w Lidze Konferencji. Zmienia się również sytuacja trzeciej drużyny ligi. Otóż rozpocznie ona europejską przygodę od drugiej rundy, ale w walce o Ligę Europy, a nie Conference League.
Czyli do rozegrania są 3 dwumecze, ale w razie wpadki w jednym z nich klub toczy dalszą walkę w ścieżce konferencyjnej. Nie zmienia się w porównaniu z 15. miejscem sytuacja wicemistrza kraju. Nadal rozpoczyna on rywalizację o Ligę Mistrzów od drugiej rundy kwalifikacji w ścieżce ligowej. Podobnie czwarty zespół ligi nadal zaczyna pucharową rywalizację od drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Perspektywa utrzymania się przez dłuższy okres w czołowej dwunastce rankingu jest bardzo korzystna dla polskich klubów. To jest pewna faza grupowa dla mistrza, to są bardzo łatwe kwalifikacje dla dwóch innych zespołów. To może przyciągnąć sponsorów, to może jeszcze bardziej pobudzić zainteresowanie polskimi klubami. W efekcie polski futbol klubowy może na tym bardzo zyskać i za 2-3 lata nie będziemy się martwili tym, czy będziemy w stanie odrobić punkty, które zdobywamy obecnie. Będziemy zastanawiali się, co zrobić, żeby tych punktów zdobywać jeszcze więcej. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejne nagrania.